Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Kiedy Tomek wpadł do gabinetu ojca, był blady jak ściana. Tato, musisz mi zaufać, powiedział cicho, ale stanowczo. Ona cię wrobiła. Marek, siedzący przy biurku, przerwał pisanie raportu. Przez chwilę sądził, że chodzi o jakąś szkolną aferę. Dopiero po kilku sekundach dotarło do niego, że syn patrzy w stronę salonu, gdzie siedziała Natalia, jego żona. Od dwóch lat ich małżeństwo wyglądało poprawnie, może zbyt poprawnie. Nie kłócili się, nie było dramatów, ale też czegoś tym wszystkim brakowało. Ostatnio jednak Marek zauważał, że Natalia spędza coraz więcej czasu u przyjaciółki, a po powrocie wolała zamykać się w sypialni z telefonem. Nie robił scen. Może nie miał odwagi. Co masz na myśli? Zapytał, starając się, żeby jego głos brzmiał neutralnie. Tomek rozejrzał się, jakby bał się, że ktoś ich podsłuchuje. Widziałem, jak pisała wiadomości do kogoś i nie chodzi o zdradę, tato. Ona chce, żebyś wylądował w więzieniu. Marek zamarł. Przez moment chciał się roześmiać i powiedzieć, że Tomek ogląda za dużo kryminałów. Ale spojrzenie syna było poważne i przeszywające. Skąd to wiesz? Zapytał. Znalazłem w kuchni kopertę z dokumentami. Twoje nazwisko jest tam wszędzie, a obok jakieś fałszywe podpisy. I zdjęcia. Takie, które mają wyglądać, jakbyś spotykał się z kimś na boku. Marek wstał, gotowy zapytać Natalię wprost, ale Tomek chwycił go za rękę. Nie teraz. Ona ma plan, żeby to wyglądało, jakbyś sam się zdradził. Jeśli zrobisz ruch, wszystko przyspieszy. Pot spłynął mu po karku. Przypomniał sobie dziwne pytania Natalii z zeszłego tygodnia, o to, gdzie trzyma firmowe dokumenty, o hasła do skrzynki mailowej. Myślał, że po prostu interesuje się jego pracą. Teraz zaczynało to wyglądać inaczej. Tomek wyjął z plecaka złożony na czworo wydruk. Był to fragment maila z firmowej skrzynki Marka, ale treść została zmieniona. W nowej wersji wyglądało to tak, jakby proponował komuś łapówkę. Ona chce, żeby wyglądało, że kradniesz pieniądze z firmy, powiedział chłopak. A potem, żebyś stracił pracę, dom i wszystko. Serce Marka biło jak młot. Może powinien wyrzucić to z głowy, ale dlaczego syn miałby kłamać? Wiedział, że Natalia potrafi manipulować w drobnych sprawach, przekręcać jego słowa przy znajomych, sugerować, że zapomniał o czymś, czego nigdy mu nie mówiła. Ale to, to był inny poziom. Daj mi tydzień, tato. Udowodnię ci to, powiedział Tomek. Tydzień?
Spytał Marek. Jeśli się pomylę, możesz zapomnieć o tym, co powiedziałem. Ale jeśli mam rację, uratujemy cię, zanim będzie za późno. Tomek wyszedł z gabinetu, zostawiając ojca z setką myśli i jednym pytaniem, które nie dawało spokoju. Czy naprawdę mieszkał z kimś, kto od miesięcy planował jego upadek? Przez kolejne dwa dni Marek starał się zachowywać normalnie. Rozmawiał z Natalią o codziennych sprawach, jeździł do pracy, nawet uśmiechał się przy kolacji. Ale w środku wszystko w nim drżało. Każdy jej ruch wydawał się przemyślany, każdy uśmiech podszyty jakimś sekretem. Tomek działał po cichu. Udawał, że odrabia lekcje w swoim pokoju, a tak naprawdę przeszukiwał dom w poszukiwaniu dowodów. Nie mógł liczyć na to, że ojciec pozwoli mu grzebać w komputerze Natalii, więc szukał tego, co zostawało w zasięgu wzroku: notatek, paragonów, wydruków. Trzeciego wieczoru, kiedy Natalia wyszła po zakupy, Tomek wszedł do jej domowego biurka. W jednej z szuflad znalazł niewielki pendrive, a obok niego kopertę z logiem firmy, w której pracował Marek. W środku były dokumenty z jego podpisem, tylko że podpis wyglądał inaczej. Krzywe litery, inne pociągnięcia pióra, wystarczyło porównać z oryginałem, żeby zobaczyć różnicę. Tomek szybko zrobił zdjęcia telefonem i schował wszystko tak, jak było. Musimy to zabezpieczyć, powiedział ojcu tego samego wieczoru. Jeśli ona się zorientuje, że coś zniknęło, przyspieszy cały plan. Marek czuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. Wiedział, że w firmie ostatnio przetaczają się plotki o redukcjach i że kilku menedżerów straciło posady po fałszywych oskarżeniach. Jeżeli Natalia chciała, mogła łatwo podsunąć te dokumenty w odpowiednim momencie. Następnego dnia Tomek poprosił kolegę ze szkoły, który znał się na komputerach, o pomoc w sprawdzeniu pendrive'a. Okazało się, że pliki były zaszyfrowane. Samodzielne złamanie hasła mogło zająć tygodnie, ale już same nazwy dokumentów były wymowne. Dowód transakcji, nagranie rozmowy, przelew do A. Marek chciał skonfrontować się z Natalią, ale Tomek znowu go powstrzymał. Jeszcze dzień. Wiem, że jutro będzie się spotykać z kimś w kawiarni przy dworcu. Jeśli podsłuchamy rozmowę, będziemy mieć pewność. Tego wieczoru Marek obserwował żonę z dziwnym uczuciem. Siedziała na kanapie, przewijając coś w telefonie. Od czasu do czasu uśmiechała się pod nosem. Jakby już czuła, że wszystko idzie po jej myśli. Pójdę spać wcześniej, powiedziała w końcu. Muszę jutro wcześnie wstać. Jasne, odparł Marek, starając się ukryć, że serce wali mu jak szalone. Kiedy drzwi sypialni się zamknęły, spojrzał na syna. Jeśli jutro się okaże, że się mylisz, zaczął. Nie mylę się, przerwał Tomek. Jutro zobaczysz, co planuję naprawdę. Marek poczuł, że ta rozmowa będzie albo końcem koszmaru, albo początkiem czegoś o wiele gorszego. Następnego dnia Marek i Tomek wyszli z domu o świcie.
Natalia sądziła, że jadą do szkoły i pracy, ale zamiast tego skierowali się w stronę kawiarni przy dworcu. Zajęli stolik w rogu, skąd mogli obserwować wejście. Natalia pojawiła się punktualnie o dziesiątej. Ubrana elegancko, z włosami upiętymi w staranny kok, wyglądała jak ktoś, kto idzie na ważne spotkanie biznesowe. Kilka minut później dołączył do niej mężczyzna w ciemnym płaszczu. Marek go rozpoznał, to był były pracownik jego firmy, zwolniony za sprzeniewierzenie środków. Tomek włączył dyktafon w telefonie i ustawił go tak, by nagrywał ich rozmowę przez mikrofon kierunkowy, który pożyczył od kolegi. Wszystko jest prawie gotowe, powiedziała Natalia. W przyszłym tygodniu dostanie anonimowy mail z dokumentami. Wtedy będzie wyglądać, jakby sam to zrobił. A jeśli się wywinie? Zapytał mężczyzna. Nie wywinie się. Mam też zdjęcia, nagrania i kogoś, kto potwierdzi wszystko w firmie. Marek poczuł, jak ściska go w gardle. Słyszał własną żonę mówiącą o jego zniszczeniu, spokojnym, niemal rozbawionym tonem. Po kilkunastu minutach Natalia podała mężczyźnie pendrive, ten sam, który Tomek widział wcześniej. Chłopak skinął ojcu głową. To był moment, na który czekali. Gdy mężczyzna wstał, Marek podszedł do niego. Dawno się nie widzieliśmy, powiedział spokojnie, a w tym czasie Tomek sprytnie wysunął pendrive z jego dłoni i włożył do własnej kieszeni. Natalia odwróciła się i zamarła, widząc ich obok siebie. Marek? Co ty tu robisz? Patrzę, jak próbujesz mnie zniszczyć, odparł chłodno. Ale tym razem się nie uda. Tomek włączył nagranie z rozmowy. Głos Natalii rozbrzmiał w kawiarni tak wyraźnie, że kilku gości odwróciło głowy. Kobieta pobladła, potem zaczęła mamrotać coś o nieporozumieniu, ale było już za późno. Kilka godzin później Marek przekazał pendrive i nagranie prawnikowi. Zabezpieczył też domowe dokumenty, które mogłyby posłużyć jako fałszywe dowody. Natalia, widząc, że wszystko obraca się przeciwko niej, spakowała się i zniknęła z miasta jeszcze tego samego dnia. Wieczorem Marek siedział z synem w kuchni. Wiesz, gdyby nie ty, nie miałbym pojęcia, co się dzieje, powiedział. Jak się o tym wszystkim dowiedziałeś? Tomek wzruszył ramionami. Podsłuchałem kiedyś, jak rozmawiała przez telefon. Powiedziała te sześć słów, on się sam pogrzebie, zobaczysz. I wtedy wiedziałem, że muszę coś zrobić. Marek spojrzał na syna z dumą. Wiedział, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo, ale czuł też, że odzyskał coś ważniejszego niż spokój, odzyskał wiarę, że nie jest w tym wszystkim sam. Miesiąc później sprawa była zamknięta. Nagranie i pendrive stały się dowodem, który całkowicie oczyścił Marka z podejrzeń. Natalia nigdy nie wróciła, a kontakt ograniczył się do lakonicznych pism od jej adwokata.
W domu panował spokój. Marek często łapał się na tym, że patrzy na Tomka z wdzięcznością większą, niż potrafił wyrazić słowami. Wiedział, że syn uratował mu nie tylko reputację, ale i życie, które mógł stracić w jednej chwili. Od tego czasu wyczulił się na osoby, które mogą chcieć dla niego źle, i podobne sytuacje już nigdy w jego życiu nie miały miejsca. Czasami, gdy przechodzili obok kawiarni przy dworcu, wymieniali krótkie spojrzenie. Nie musieli nic mówić, obaj wiedzieli, że to tam wszystko się odwróciło. To miejsce, które mogło być początkiem końca, stało się symbolem wygranej. Marek zrozumiał, że prawdziwe wsparcie potrafi nadejść z najmniej spodziewanej strony i że czasem to właśnie najbliżsi, nawet ci młodsi, stają się naszym największym oparciem. A Tomkowi ten jeden tydzień odwagi wystarczył, by na zawsze zmienić bieg ich historii.